Witam Was drugiego dnia. Yy, niestety wczoraj zużyłem wszystkie trzy baterie do zera. Było troszkę chłodno, więc te baterie schodziły bardzo. No i w zasadzie zakończenie wczorajszego dnia nie mogłem Wam nagrać. Yy, generalnie zrobiliśmy sto osiemdziesiąt kilometrów, całą trasę żeśmy przejechali. Jechaliśmy bite osiem godzin. Bardzo wymagająca ścieżka, ponieważ padało tutaj grubo wcześniej i jeszcze wczoraj też nas zlało, więc no, były ciężkie warunki, śliska trawa. Sami wiecie, że trawa plus kolejny, jeszcze do tego mokre, to jest bardzo ciekawa koncepcja. Natomiast ścieżka była bardzo fajna, zróżnicowana bardzo. Wszystko, wszystko żeśmy znaleźli na tej trasie. Było co robić. No i co, wyjeżdżamy, siadamy na koń, jedziemy ten dzień drugi. Zamiast sto osiemdziesiąt będzie dwieście dziesięć. A jest później, bo lało znowu rano, więc troszeczkę później wyjeżdżamy. No i zobaczymy, czy przejedziemy, czy nie przejedziemy. Wow, Glepson mamy, Glepson. Wszyscy razem na plaży, na plaży fajnie. Co to tak? Po co? Zmęczyła się? Zmęczyła się?
Cześć.
O, proszę po prawej, jaka zabawa. O! Zejdź mu, zejdź mu. Bo już musiał jeszcze raz, Marcinek. Nic z tego nie będzie. Nie będzie nic z tego, nie ma szans. Obracamy, zjeżdżamy i jeszcze raz. Tak się to robi. Tak robią fachowcy.
Siema Stachu!
Co, jadzimy?
Jedziemy, jedziemy.
Słuchajcie, poopowiadam wam teraz troszeczkę o temacie, co to był, znaczy co to jest, bo jeszcze trwa RATs Camp, także impreza zorganizowana przez Fundację RATS, w pełni zorganizowana z noclegami, z wyżywieniem, są domki letniskowe, jest pole namiotowe, część osób przyjechała sobie pod namiocik, część osób sobie przyjechała do domków, ja wybrałem opcję domek. Część domków była dziesięcioosobowych, część domków była y, tam na mniejszą ilość osób. Y, w każdym razie nas tutaj przyjechała ekipa znajomych, więc zajęliśmy dwie sypialnie w zasadzie samymi znajomymi. Zjechało się sto czterdzieści pięć osób, także naprawdę już takie fa- no, fajna organizacja, fajny event można powiedzieć. Oczywiście zostały zorganizowane trasy offroadowe, bardzo dużo jeżdżenia bym powiedział. Do całości dopięli się sponsorzy, także e, naprawdę no, mega fajnie zorganizowane. Są konkursy, są szkolenia przede wszystkim. Aha, no i muszę wam powiedzieć najważniejszą w sumie rzecz. Przez to, że jest stu czterdziestu pięciu uczestników, zostały narysowane dwie trasy offroadowe oraz dwie trasy A D V. No, wiadomo, że różnej, że tak powiem, trudności. No i została również narysowana ścieżka tour, czyli dla tych osób, którzy chcieli sobie pozwiedzać tutaj okolice na asfalcie.
Kurwa dostałem, no jebał pies. Za blisko jednak. No i na koniec dnia mamy taką nieprzyjemną sytuację, że mamy kapucia.
A co, co, co to?
No i jak było, panie Januszu? Jak było, panie Januszu? Jak było?
Bajecznie.
Opowiadaj, opowiadaj.
Słuchaj, to jest pierwszy przypadek, słuchaj, pierwszy przypadek, kiedy nasz samozwańczy krytyk tras offroadowych po pierwsze poczuł zmęczenie, po drugie uśmiechnął się.
Aha. Archibaldzie, jak ci się podobały dwa dni na racach, e, rozumiesz, na RATs Camp tak zwanym dwa tysiące dwadzieścia pięć?
Wspaniale.
Pojeździłeś coś?
Tak.
Naprawdę? A czemu się, a czemu się uśmiechasz?
Znakomicie. Kończymy sezon.
A czemu się uśmiechasz?
Kończymy sezon. Kończymy sezon. Bo grupa była zajebista i trasy były zajebiste.
Jeśli...